Wyjechali Kubiksa za Dwisek X Raxo, tak, na 2 dni przed FNCS-ami. I wzięli zamiast niego Synksa, a Kubik gra teraz z Devonem i z Dandirem. Zobaczmy fighta Raxo, co? Bo oni mają tam kurwa średnio z punktami, z grami. Ej, a Dwisek już na glebie! Ej, jak oni się trzecią gierkę wypierdolą w przeciągu 16 minut? Oni są dead, widzowie! To jest trzecia gierka! Trzecia gierka, kurwa! W 16 minut! Na ekranach nowe trio Kubiksa, Devon Dandir. Chyba chłopaki usłyszeli to, co powiedziałem, co? I szybkie 3 kile wleciały. I teraz Kubiks pokazał to, kierował w tamtym trio. Miejcie reklamę? Przepraszam, ale to nie moja wina, widzowie. To tu puszcza reklamy. Tak, 100%. 100%, widzowie, no scam. Nie no, są ustawione te reklamy, żeby się tam puszczały co ileś czasu. Przepraszam, jak komuś się wyświetli w late game'ie. Dobra, Kubiks teraz, widzowie. Na ekranach, 55 punktów, Złoty Spaziński. Ej, kojarzę ten nick Powach. Uuuu! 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 Szybciutkie 203. Nie no, nie mówcie, że macie reklamę, już bez przesady. Dobra, gierka się zapowiada, 10 teamów, 20 osób. Za ile jest tu PC? Nie wiem, kurwa, ale jakiś dziwny komputer mi dali. Bo jak macie z tyłu... Czekajcie, bo Kubik tutaj kloczuje, w sensie kloczuje, kurwa, no. 9. kill dla chłopaków, kurwa. 10. kill dla chłopaków. Czy tam była bandażownica? Czy mi się wydawało? Wydawało mi się chyba. Kubik zabity. Oj, oj. 7 HP. Dobra, uleczony. No i kurwa, koniec. Koniec. Top 3. 68 punktów. Kurde, taka normalna gierka chyba, co nie? Not bad. NT, widzowie, idziemy do Kubiksa. Bez zakładu, bo już pewnie są wyniki. 71 punktów Kubiks. A daj ktoś wykrzyknik tabela, ile w tym momencie jest na qual? W tym momencie 75. Dobra, to idzie tak w sumie. Idzie razem. 3 kile u Content Creatora. Tylko on w tym trio w tym momencie zabił. Ja jadę za tydzień. Kurwa, trzeba zrobić rekrutację. Rekrutacja na moda. Chyba chłopaki usłyszeli to, co powiedziałem, co? I szybkie 3 kile wleciały. Kubik żadnego nie dostał. No musi dobrą gierkę zrobić, tak przynajmniej pod 100 punktów. Będzie NA? Dzisiaj nie. Jutro będzie 24H stream prawdopodobnie, także jutro NA. Dzisiaj chcę pograć w Fortnite'a po streamie. Adwisek, Raxo i Sinks już nie grają, a mają 10 gier zagranych. Ja mogę zobaczyć w Epiku, czy gra... Poczekajcie. Sprawdzę, czy gra Raxo, ok? Raxo gra, 29 osób ma widzowie left. Grają, grają. A ile gier mają zagranych? Ile punktów? 11 trio. Tak jak powiedziałem, gierka po 100 punktów, kurwa. Lecisz, Kubik, z zabami. W Billout jestem przez 3 dni, bo robiłem komputer w domu.
Oj. Oj, zabiją go? Muszą go zabić, nice. Let's go. 11 killi w tym momencie. Top 7. Szykujcie, widzowie, gzy. Szykuj GG. Ostatnie minuty meczu. Minuta 20 do zamknięcia swojej strefy. Top 6. On nie ma w boksie. Dobra. Ej, k***a, top 6, 16 osób. Tu każdy w trio żyje. Czemu Kubik z Demonem i z Nadirem dostał Snake'a od Raxo i Adwiska? Wybrali Synksa zamiast niego. Ej, a to by było zabawne, gdyby Kubik dostał Snake'a i Kubik przeszedł do Openy, a Adwisek z Raxo i Synxem nie. Boję się tylko, że Raxo przejdzie teraz, wyłączył, wiecie, Raxo na streamie zagrał 4 nowe gierki, w sensie oni zagrali, wyłączył streama, dostaną się i będzie miał w głowie, żeby nie streamować turniejów. Oby tak nie było. Oby tylko tak nie było. Mają full ogran dla siebie. Top 4, 10 osób. Top 3, 9 osób. Same 3 triosy zostały. No to teraz już kurwa pompy w łapy. Dandir już noknięty. Kubis, okej. Zajebiście. 3 na 2 sytuacja. No są w gorszej sytuacji chłopaki. Kubik musi tutaj kogoś noknąć. Oj, nie trafia pompy. Wychodzi niby na high ground, ale z 20 HP to on może kurwa loda ekipy im zrobić. No i zajmują to 2 finalnie. 104 punkty. Poproszę nice try, gzy, co tam chcecie kurwa dla ekipy Kubiksa. Dobra gierka, tak czy nie tak? Zajebista gierka, no ale wina nie było. Tego Raxo musimy oglądać, bo jestem ciekawy, czy kurwa oni qual zrobią. Gdzie oni są? Luki versus Kubix fight? Zobaczmy. Demon noknięty. Bez kitu. Tuna, Bartos, Luki. I teraz Kubix pokazał, kto kierował w tamtym trio. A nie wiem. W sensie no, kurwa, no Synx jest lepszy od Kubiksa, to jest logiczne, ale nie wiem, co mam powiedzieć. W sensie. A się nie wypowiadam, kurwa, wyjadam. Ale uważam. O kurwa. Papa Luki. Chyba nie tak chciałeś te schody postawić. Albo chciał się zabudować od kogoś innego. Nie no jest, kurwa. Synx jest lepszy. No nie powiecie mi, że jak macie zawodnika Synksa i obok macie zawodnika Kubiksa, to że Kubix jest lepszy od Synksa. No i kurwa jest. Nie, nie no. Widzowie. Widzowie. Jest. Uwierzcie mi, że jest. Uwierzcie mi, że jest. W sensie no.
Nie no jest Sync lepszy. A, nie zgodzę się z wami. No ale nie możecie patrzeć kurwa na to, kto ile ma dolarów wygranych w gierce, no bo... Kurwa to co, to ludzie, którzy wygrywali w kurwa siana 2 lata temu mają mówić, że są lepsi od ludzi, którzy teraz grają? No bez sensu. No ja rozumiem, że są tu widzowie Kubiksa, no ale ja mówię swoje zdanie, no wydaje mi się, że Synx jest lepszym graczem niż KUBX. Wydaje mi się, że musiał być powód, dla którego został KUBX na Synxa wymieniony. Dobra. Dobra, KUBX. 3 kilo u chłopaków. A to też może być ostatnia gierka, co nie? Tą gierką już mogą się dostać na spokojnie, jak to dobrze zagrają. Pakowo zakład, pójdziemy zobaczyć, ale no chyba trio Kubiksa nas bardziej obchodzi niż MXTR i ten drugi. Ile jest do końca w ogóle? Równa godzina, widzowie. No ale no to nie ma szans, żeby chłopaki się nie dostali, przecież no mają 110 punktów. Skończą tą gierkę, zagrają jeszcze jedną i jeszcze jedną. No nie da się. Adwisek top 165, no to dobrą gierkę zagrali. Dobra, Raxo Twin, już zobaczę, nie? <laughs> Raxo napisał kurwa. No ale dobra, jak są top 165, to chyba już qual. Ile mają punktów? Ile ma punktów Adwisek? 122 punkty ma Raxo, no to free. I mają ile gierek do zagrania? Dwie jeszcze? Mają 122 punkty i dwie gry, tak? No to free qual. Dobra, teraz late game Kubiksa. Rotory rozjebany przez Dandira. Let's go. 11 triosów, punkciki wpadają, już 116. Zobacz, kolejny rozjebany przez Dandira. 117 punktów. Dobra, Kubik z Dandirem przy życiu. Top 5. Dostają się tą gierką widzowie, czy nie? Okej, kolejne punkciki. Okej. Kurwa, Dandir, jak ty koksisz? Teraz Kubik przy życiu, czy zabije? KUBX? A on w strefie chilluje. Dobra, dostają się tą gierką. Poproszę, poproszę GG. Czy nie? Nie, nie dostanie się. Nie, 131 to nie qual. 131 to jeszcze nie qual. To jeszcze widzowie nie. GG, okej. Top 2 zrobione, ale to qual jeszcze nie daje. Ostatnie gierki openów. Na ekranach nowe trio Kubiksa. Devon Dandir. Jest nadzieja na openy. Damy radę. Wyjechali Kubiksa za Dwisek Xaraxo, tak, na 2 dni przed FNCS-ami. I wzięli zamiast niego Synxa, a Kubik gra teraz z Devonem i z Dandirem. Ale to trio i to trio openy przeszło, jakbyś pytał.
To trio ma potencjał według ciebie? Nie wiem, wydaje mi się, że KUBX ma strasznie ciężko, jeżeli chodzi o wbicie hitów. No wiecie, ma pierwszy tydzień ma w ogóle, no, do zapomnienia, ma 0 punktów z pierwszego tygodnia. Prawdopodobnie musi zrobić top 26 w którymś z tygodni, a wątpię, że to trio wbije finały. Dandy dobijany, 83 HP. Jeszcze jakby tam pompy znowu wyrwał. 16 triosów. Ej, w ogóle tak mają tą gierkę, jak na to u nich teraz jest 52 po. Ciekawe, czy nie mają jeszcze gierkę, żeby tam wychodzić. Żeby zagrać sobie jeszcze jedną. Dandy już znowu obity. O dobra, chyba KUBX na glebie, widzowie. To jednak nie, to jednak nie zobaczymy Kubiksa. Mówię, po tej gierce, jak Devon padnie, to zobaczymy. Tylko musicie mi mówić niki prosów. O, dobra, padli, 147 punktów i zapraszam. Mówcie niki prosów, których mam sprawdzić. Paco na pewno przeszedł openy. Kami na pewno openy przeszedł, Artur tak samo, Nex tak samo, KUBX tak samo, Raxo tak samo.
Ale że się ciągle śmieję. Skurwysynu i to nawet nie był wybór. Ona lubi mój głos, mamy bardzo wiele przygód. Taki vibe, że nie kminił, niósł fresh 60.